Hejka, ja jestem Mary i dziś zapraszam Was na przegląd aktualnych promocji w Rossmannie na pielęgnację, czyli Shop With Me. Kosmetyczny przegląd też już był albo jest, nie wiem, w której kolejności po prostu puszczę te filmy. No ale zaczynamy sobie od przeglądu So Flow. Tutaj mamy nowości takie jesienne, w ogóle bardzo mnie zaciekawiły i tak naprawdę coś bym sobie kupiła, ale wiecie, też z kalendarzy mam bardzo dużo tych produktów do włosów, więc mówię, dobra, uspokój się Mary, Marysia, uspokój się, daj sobie spokój, idziemy dalej. <laughs> No i, i nie kupiłam, ale Wam pokazuję, może akurat Wam się coś e, po prostu kończy. Teraz mamy produkty już do kąpieli, tutaj Bambino, ogromny płyn, Palmolive, no takie różne tutaj widzicie produkty, Biały Jeleń też tutaj nam zagościł na promocji tym razem, Isana Med, tutaj te żele, kremowy olejek nawet jest po prysznic z Isana Med, o kurczę, nie widziałam go, to może sobie też kupię kiedyś. Tutaj mamy z Neboa, bo ja lubię ten olejek z Isany, wiecie, ten taki kultowy, w tym takim pomarańczowym opakowaniu, więc może ten byłby jeszcze fajniejszy, zobaczymy. E, tutaj mamy płyny do kąpieli, ja je lubię, chociaż mało mi się ostatnio pienią. Jak macie coś do polecenia, to dawajcie znaka. E, zbieram cały czas te polecajki. I ta orchidea i wanilia to wcześniej nie widziałam, więc skusiła mnie, nie powiem. <laughs> Dalej mamy Kneipp, uważajcie, bo on barwi, ale fajny, fajny zapach. Dalej mamy Luxję. O, z tej Luxji widziałam żele w Hebe, w takich jesienno-zimowych właśnie zapachach i może sobie kupię. Zobaczymy. Tutaj mamy takie saszetki, ja je lubię, o szczególnie tę nową, o tutaj pomarańczową. Fajne, fajne te saszetki są to właśnie z solami na raz. I te Altafarmy, ale ich na razie nie ma w promocji. O, te pudry też bardzo lubię. Ten mam teraz w użyciu, Sandalwood. On tak troszeczkę jakby musuje, jak się go wsypie. Ten Shea też jest fajny, ale tak nie musuje. <laughs> Lubię, lubię. Tutaj mamy te sole do kąpieli, Epsom chyba, tak? To są, no, no z Morza Martwego, dobra. Tutaj mamy kule na wyprzedaży właśnie Paradise, no bo letnia, to, to, to dlatego pewnie wyprzedają. Tutaj już peelingi mamy. Ten kokosowy mnie kusi, mówiliście, że super jest ta seria, generalnie też zapachowo. E, Tutaj Tutti Frutti, no od wielu lat kojarzę właśnie ten, te, te, tę markę po prostu. Mamy Only Bio, tutaj też Lirene, Hello Mango i kawowy. I zobaczcie, ile świątecznych rzeczy, to takie skarpety mamy. Fajnie to też wygląda. No i oczywiście zestawy prezentowe. Jest bardzo duży wybór. Sens tutaj są też fajne, wiecie, nawet pomontować dwie maseczki, na przykład jakieś takie mniejsze prezenty, no, no, no ekstra. I kremiki do rąk też mi tutaj kuszą, no wiecie, że ja te kremy do rąk to zużywam. Chociaż te Sens nie są takie ultra, ultra nawilżające, są takie spoko. Takie mamy kostki. Naprawdę za niewielkie pieniądze można sobie fajny prezencik zmontować, jakiś upominek, bo wiecie, prezenty nie muszą być duże. Tutaj mamy te świeczki, podobno to jest ten sam producent co u Andziaks. Ta pistacjowa mi się bardzo podoba. Bardzo mi się podoba, no ale otwierałam kalendarze Janki, więc mówię, uspokój się, nie kupujesz. <laughs> Dalej mamy takie czekolady z Fluffa, tutaj Routines by Alchemy ma fajny ten zestawik z balsamem, żelem pod prysznic i właśnie mamy, mm, no tą, tą taką gierkę. E, kurczę, nie pamiętam, jak to się nazywało. Hmm. No nic, tutaj dalej kolejne zestawy mamy z Fluffa.
Teraz mamy starą mydlarnię i tutaj jest zapach ten jabłkowy. Ja uwielbiam ten pomarańczowy i tak czekam tak naprawdę, może się jeszcze gdzieś tutaj pojawi. No stara mydlarnia, no fajna jest, chociaż kalendarz adwentowy kupiłam w tym roku i niestety no troszeczkę porażka. Zobaczcie sobie na kanale. Sens mamy kolejne zestawy, też fajnie tutaj wyglądają, maseczki, więc naprawdę tutaj no, no fajnie, ładnie to wygląda i cieszy, cieszy oko. Tutaj kolejny zestaw z Fluffa. Dalej mamy tutaj zestawy z, z Somoriri może? Coś takiego chyba. Tak patrzę. Tak, Somoriri. Mori, tak chyba tak się czyta, nie mam pojęcia. W tamtym roku też ta marka się pojawiła. A moja cały czas promocja dwa plus jeden, ona się non stop powtarza, jakoś tak nie widzę, żeby te kosmetyki schodziły. Nowości mamy z Fluffa, tutaj kolekcja Wicked i powiem Wam, że bardzo mnie zaskoczyła, dużo produktów tutaj mamy, nie tylko do pielęgnacji twarzy, ale też są balsamy do ciała, żele pod prysznic, mamy też mgiełki zapachowe, więc tutaj Fluff bardzo ciekawe produkty wypuścił, mi się wydaje. Więc, więc tutaj też fajnie. Znalazłam też takie malutkie mm, świeczki i też myślę, że spoko na prezencik jakiś do tego na przykład słodycz. Wow, ja bym się cieszyła. <laughs> Dalej kolejne zestawy, no dużo ich jest, zobaczcie. I w ogóle z Ziai widzę, że są nowe zapachy, bo kojarzę z tej serii, że był ten piernikowy zapach, a teraz widzę, że tam śliwka w czekoladzie, coś takiego, więc, więc ciekawie naprawdę to wygląda. No i mamy też zestawy od Yope, które również mnie kuszą. No i kolejne, zobaczcie, właśnie świeczki, mokosz. No u mnie tutaj w Rossmannie to tak było troszeczkę porozrzucane po alejkach po prostu. To mnie zaciekawiło, tak wygląda dosyć ezoterycznie dla fanów właśnie takich klimatów. Ciekawie wygląda. To są też fajne zestawy, zobaczcie, z ręcznikiem. Myślę, że też spoko. Tutaj kule, też fajnie to wygląda. Także dla każdego coś, do, to coś dobrego. <laughs> Tutaj kolejne rzeczy właśnie ze starej mydlarni. Więc też fajne produkty moim zdaniem. I czy to nie jest ten pomarańczowy zapach? Kurczę, bo co roku trochę inaczej wygląda. A tak już nie do końca się przyglądałam właśnie w sklepie. Oj, zobaczcie, te, te kubki też takie <laughs> świąteczne. Ciekawe, czy nie będą odpadać te diamenciki. No i dużo krasnali, zobaczcie, jest. Także też fajnie. No i produkty z Grinchem. Te ciapy fajnie <laughs> wyglądają. Dalej mamy maseczki. Kimoko. Dalej tutaj właśnie produkty od Kimoko. Czy tam było też Kimoko? Coś mi się chyba pomyliło. <laughs> No nic, wy widzieliście. Mamy Mediheal, tutaj Garnier, A A Lab, także no sporo tych produktów do wyboru. Jeżeli jeszcze nie widzieliście, to jest też właśnie taki, taki kalendarz z maseczkami, oprócz Isany, to z Biedronki, z Nuki, to też zobaczcie sobie unboxing. E, mamy też tutaj Garnier znowu, A A U, tutaj to jest maska taka na okolice oczu. Mamy płatki pod oczy z Isany, też w kształcie serduszek, także też można sobie zrobić małe spa.
E, Bielenda Renew, to też ciekawie zawsze wygląda i też właśnie ta maseczka w niebieskim opakowaniu, ona ma takie granuleczki w środku. Mm, dalej dwuetapowy taki zabieg właśnie od Eveline mamy. Maska tutaj Lift od A A i ona jest chyba też na szyję według tego właśnie mm, rysunku. Z Biotanik też mamy, to też dobrze wygląda, powiem Wam. Z Isany to są takie, to są takie saszetki na dwa razy. Mamy też tę taką kultową maseczkę Isana nawilżającą. Tutaj też maseczki takie kremowe mamy na raz. I Ziajka. Ziajka coś podrożała ostatnio, widzę. <laughs> Z Bielendy też mamy Skin Clinic jeszcze serię. E, tutaj znowu maseczki, gdzieś mi się ten plik dwa razy chyba nagrał albo wstawił. No ale a, tutaj dress code, jeszcze ta maseczka, tę maseczkę nagrałam, to nie jest ten sam plik. Więc o, jeszcze tutaj z Uzdrowisko mamy. Z Uzdrowisko? Nie, z Dermiki, z Dermiki. No i teraz kremy do rąk, tutaj się wykupiły ewidentnie z Liren, więc nagrałam wam chociaż cenówkę. Ten krem od Eveline mamy właśnie, cztery pory roku i Hagi. Oj, uwielbiam ten zapach pomarańczowy, też jako balsam, o matko, uwielbiam. Na ten właśnie zimowy, jesienny czas, no to super. Dalej Neutrogena. Ja w ogóle Hagi poznałam dzięki Wam. Parę lat temu, no z rok, dwa, dwa lata chyba temu, chyba temu mi właśnie poleciliście. Dalej A A właśnie kremy, stołpy też. No i tutaj już balsamy do ciała, tutaj mamy Miję. Mm, właśnie dwa, dwie wersje. Yorkaja, tutaj balsam do ciała, wygładzający balsam do ciała, też myślę, że to będą fajne produkty. Isana, kremy, zobaczcie, różnego rodzaju i też widzę, że ten żel aloesowy też jest mm, właśnie w promocji. No, żel aloesowy zawsze się przyda, <laughs> tak naprawdę, wielozadaniowy. Tam na końcu jeszcze jest wazelinka taka z Isany. Dalej mamy Biotin i to też od Was wiem, że bardzo fajne to są produkty. Tutaj kolejne właśnie propozycje od nich. Only Bio, ten pistacjowy przepięknie pachnie. Zużyłam już całą odżywkę. Szkoda, że odżywki nie weszły właśnie. No nic, trudno. Tutaj mamy balsamiki z Isany też do wyboru, do koloru. Midnight Blossom miałam krem do rąk i pięknie też pachniał. I te takie ogromne mleczka do ciała, zobaczcie, i balsamy z Isany też mamy. Także tutaj też się dobrze, dobrze, no dobrze wychodzą po prostu cenowo. Z Eveline też mamy balsamy. Tutaj Ziajka, ktoś podwracał. <laughs> No, nie zauważyłam tego na miejscu. Z Perfekty też mamy produkty. Soraya, Beauty R X, ale nie tylko właśnie z tej serii mamy. Tutaj Palmer's, nigdy nie miałam. Dajcie znać, czy, czy znacie te balsamy. W sensie widziałam, ale wiecie, nie, nie używałam nigdy. Z Bielendy mamy złote ceramidy. No i teraz produkty do pielęgnacji włosów. Tutaj Radical, Isana, ten olej Marula właśnie mm, mnie ciekawi, jeżeli chodzi o odżywkę, bo ja z szamponami za bardzo nie mogę, powiem Wam, eksperymentować. Nakładam to, co mi tam dermatolog e, zaleca, bo jednak mam to łojotokowe zapalenie skóry, prawdopodobnie. Oni sami nie wiedzą. No nic. Isana dalej. Mm, te takie owocowe właśnie serie tutaj są. Mango przepięknie ta odżywka właśnie pachniała. E, dalej mamy szampony różnego, różnego rodzaju. I tutaj Isana.
I zobaczcie, że były u mnie te piramidki. Rzadko one są, <laughs> więc Wam aż nagrałam. Dalej mamy Isana Plex. No co oni mają z, tymi, z tym odwracaniem? No ja nie wiem. <laughs> Tutaj kolejne. Z keratyną mnie zaciekawiła też. Ale to jak Wam mówię, no na razie mam bardzo dużo tych produktów właśnie takich sprawdzonych, albo tych, które mam z kalendarzy, więc no na razie raczej nie będę kupować, no chyba że Olaplex, Olaplex sobie pewnie dokupię, bo gdzieś tam już zapasy mi się kończą. Dalej mamy Hair Expert, Hairmate też mamy, Ice tutaj, szampony też są. Only Bio, też dużo produktów jest przecenione. Oj, widziałam też właśnie tę ultra nawilżającą serię od nich i też mnie, kurczę, tak kusiła, bo jednak wiecie, nawilżenie to u mnie jest podstawa tych włosów. One są zawsze suche. <laughs> Zawsze potrzebują nawilżenia, więc Ech, kusi, kusi. Dalej mamy wcierkę, peeling. O, ten peeling całkiem lubię, bo to jest chyba ten kwasowy. Mm, dalej mamy odżywki, Garnier. Też mam tutaj Goodbye Damage gdzieś tam w zapasach. To jest spoko właśnie też seria L'Oreal, L S F mamy Pantene, tutaj też dużo produktów. O, z keratyną też jest. Jakoś tak ta keratyna mnie, mnie kusi, raczej dobrze, e, słuchajcie, działa mi na włosy. E, z Isany teraz już produkty do twarzy, także przechodzimy do pielęgnacji twarzy. Więc mamy tutaj piankę na przykład, tonik w dwóch wersjach. Tutaj też coś się wyprzedało, właśnie też Wam nagrałam cenówkę. Bielenda, fajny ten tonik jest. Dalej mamy Revital Derm od Bielendy, nowość ewidentnie. Z Nivea też mamy ten mały właśnie płyn micelarny z witaminą C Garnier i płyn, i żel do mycia twarzy, ale też ten niebieski jest. Tutaj Mia, Mixa, Mia, Mixa. Dalej L'Oreal, tutaj ten żel też spoko jest, ja wszystkie te trzy żele akurat miałam. No i mamy też Resibo i dodatkowo mamy prezent do zakupów. O, i mamy Mię. Mia i Mixa mi się tak myli, w sensie ja rozróżniam te dwie marki, ale jak mówię, to czasami losowo <laughs> mi się powie. Joskin też mamy. Tutaj dwa produkty, właśnie ta seria Youth od A A, no ona tak futurystycznie wygląda. Też mamy różową A A Lab serię i, i tę z witaminą C. Tutaj znowu witamina C od Tołpy. No witamina C jest raczej taka lubiana. I to jest najlepszy płyn micelarny czarny. Jak mówię o czarnym płynie micelarnym, czy ktoś z Was pisze w komentarzu o czarnym płynie micelarnym, to jest ten. I tutaj mamy te nowości od Eveline, które niedawno się pojawiły. Plasterki od Erne mamy oczywiście jeden z hitów. Dalej właśnie Dress Code tutaj nadal rządzi, no i Selfie Project. Jedne miałam kiedyś gwiazdki, też były spoko, tak mi się przy, przypomina przynajmniej. Tołpa, no pff, o, tutaj do wyboru, do koloru. Co byśmy nie chcieli, to tak naprawdę tutaj <laughs> mamy. Kolejne produkty to Bielenda, Skin Ozone, też już jakiś czas temu, czas, czas ta seria jest. Z Bielendy też mamy produkt, tutaj Kimoko, dalej Liren, Collagen Glow, też mamy kremy, tutaj Perfecta, też z kolagenem i retinolem, jakieś takie połączenie widzę, że tutaj mamy. Dalej Janda, jakieś żelazka do zmarszczek, dalej Dermika, Mas-, Mastria? Jakoś tak. E, Christian Lawrence też mamy. No, no nie testowałam, nie używałam, to nic Wam więcej nie powiem. Eveline Golden też tutaj mamy. E, te pielęgnacyjne przeglądy to są takie typowo w zasadzie przeglądy, co tutaj mamy, no bo ja aż tak dużo pielęgnacji nie testuję, tak? Raczej się trzymam swoich rzeczy. No a raczej tutaj testuję kosmetyki do makijażu. Ale tutaj też nowości od Eveline też ciekawie tutaj wyglądają. Garnier jeszcze mamy, tutaj witamina C, kwas hialuronowy. No te z witaminą C to są spoko też produkty. Także nawet ten S P F testowałam akurat, więc, więc fajnie. I prezencik mamy jeszcze do tego. Mixa, o Mixę też lubię. Kiedyś używałam właśnie te żelowe mm, formuły właśnie kremu, też spoko były. L'Oreal mamy dużo różnych produktów i w takiej dobrej cenie, zobaczcie. O, tutaj już ta seria Age Perfect troszeczkę droższa. I z Isanki mamy. Dużo produktów jest wykupione, zobaczcie. Więc wydaje mi się, że są spoko, że ludzie lubią. Kapsułeczki mamy z Isany, takie skoncentrowane. No i kolejne właśnie sera. No Isana też ma taki duży, duży wybór tak naprawdę, więc fajnie to wygląda. Z Mia też mamy duży wybór produktów, więc można sobie coś dobrać pod siebie. Mamy A A Lift, właśnie tę serię. Ten krem pod oczy mnie też kusi, więc może kiedyś, chociaż mam też teraz zapas, więc dam na razie spokój. Mamy różową serię od, od A A Lab też w promocji. Kolejne produkty z tej serii Taupa z witaminą C. Co my tutaj mamy dalej? Resibo, kolejne produkty. Też mnie ta marka kusi już od wielu tak naprawdę lat. Mamy też prezent do zakupów. I takie sera chyba nowe, bo wcześniej też ich nie widziałam. I przychodzę do Was z tym, co sama kupiłam. Nie ma tego dużo, bo tak jak mówię, stopuję się, muszę sobie przejrzeć to wszystko. Jestem w trakcie tak naprawdę przeglądania, co zostawiam, co będzie mi brakowało, co nie. Wiecie, bo po kalendarzach jednak sporo tych produktów mam. I tak, wzięłam ten Blind Box od Everybody London. Powiem wam, że on mi się nie wyświetlił, jak nagrywałam właśnie promocję, więc po prostu będzie dodatkowo jako shorts, ale też wrzucę do testu pewnie jakiegoś, także wzięłam, zobaczymy, jaki mi się błyszczyk tutaj pojawił, bo tutaj z tego co pamiętam jest błyszczyk. Jeden z wybranych, ba a, balsamy do ust nawet, balsam. Zawiera opakowanie jeden z wybranych balsamów do ust. Jeden z wariantów tak naprawdę, bo tam chyba pięć można wylosować, więc wzięłam, nagram i wstawię. Wzięłam opakowanie tych plasterków, no bo jak widzieliście, napisałam wam, że właśnie mój kotek jest chory niestety. Mam trochę stresu, więc już mnie tutaj wysypują. Tutaj, tutaj, jeszcze tu mam parę niewyleczonych <laughs> rzeczy po tym podkładzie z Brush Up. O i tak to, tak to się kręci, więc przydadzą mi się. A mam już jedno opakowanie, wiecie, napoczęte, a one są fajne. Naprawdę fajne. To też od Was z polecenia właśnie mam, bo miałam kupić te albo te z A A, ale były te w promocji, więc wzięłam te. No i tak jak Wam mówiłam, skusił mnie właśnie ten żel Orchidea i wanilia. Nie wąchałam, bo nie mam w zwyczaju otwierać takich produktów, jeżeli nie ma testerów.
No, powiem wam, że delikatnie kurczę pachnie. Myślałam, że jakoś tak mocniej będzie pachniał. No delikatnie, ale to może też nie tak najgorzej. Aha, bo to jest limitowana edycja, więc dlatego pewnie go wcześniej nie widziałam. Hmm, no nic, dobra. Yy, jojoba, olej tutaj też widzę, że jest. Tutaj mamy, o, mamy po polsku. Mm, orchidea i wanilia po prostu. No dobra. W każdym razie, jak macie do polecenia jakieś fajne takie pieniące się żele, to, to dawajcie znać. Ja skończyłam ostatnio ten, który Wam pokazywałam poprzednio, jak były promocje. To był zapach... Nie pamiętam jaki, taki w różowym opakowaniu. To, to go zużyłam właśnie, bo ja to tak, wiecie, od serca sobie leję, a lubię pianę. Więc teraz wzięłam ten. Yy, I wzięłam sobie kalendarz adwentowy, to już Wam mówiłam. Wzięłam sobie ten kalendarz adwentowy z puzzlami. I ja go sobie będę otwierać w grudniu. Skosiłam się, w, śro- w środku mamy takie fajne te obrazki. Wydaje mi się, że szybko będzie się je układało, a zawsze to jest jakiś taki, e, takie odstresowanie. Mam nadzieję, że będę miała te parę minut dziennie, żeby sobie je właśnie ułożyć. No wiecie, kosmetycznych kalendarzy otworzyłam w bród, więc y, może niekoniecznie potrzebuję, może z knajpa kupię, bo to też są takie produkty do kąpieli, które zużywam. Więc może, ale głównie stawiam na ten kalendarz w grudniu. No i tak. Tyle. Tyle. Tak jak mówiłam, nie kupowałam nie wiadomo ile, bo, no bo mam, mam zapasy, więc w zasadzie uzupełniam to, co, to, co gdzieś tam mi się kończy. Jestem ciekawa, czy Wy będziecie coś kupować, czy coś Was zainteresowało, a może znacie któryś z tych produktów, który jest na promocji, to dawajcie znać, jak Wam się sprawdzał. A na dziś to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się już niedługo. Pa!